Cześć. Ma...
Witamy Was wszystkich na naszym kanale vlog, Family Vlog. Dzisiaj mamy taki specjalny odcinek. Chcemy Wam zaprezentować Back to School, czyli przygotowanie do szkoły. Emilia idzie do czwartej klasy, tak Emilia?
Tak.
I chcemy Wam po prostu pokazać, co na tę chwilę nam się udało już zorganizować. No, troszkę tych rzeczy już mamy tutaj, jak widzicie. O, a teraz może zaczniemy od tego plecaka tutaj. Firma Coolpack. Emilka otworzy przegródki.
Tak.
To jest dość pojemny plecak.
Z pięcioma przegródkami.
Tak, jest taki fajny, kolorowy typowo dla dziewczyny.
Tu mamy jeszcze takie zapinanie.
Dodatkowe, tak, żeby nam lepiej było nosić ten plecak.
I tak się prezentuje.
Jest dość po-, pojemny.
Mniej więcej.
Emilka otworzy przegródki.
Zacznijmy może od tej największej. Jak widzicie, tu mamy dwie przegródki na tablet i laptopa.
Z racji tego, że Emilia idzie do czwartej klasy, jak wiecie, czwarta klasa ma dostawać do końca września yy, laptopy, tak.
Laptopy. I tutaj mam na niego już specjalną przegródkę.
Tak.
Tableta nie dostanę, ale tak już za...
Ale też jest dodatkowa przegródka.
Tak.
No, zamknij plecak. Następna przegródka, jaką tutaj mamy.
Mamy tu... Zacznijmy teraz od tej, czyli takiej średniej.
Takiej średniej.
Tu mogą...
No, tam można przykładowo zeszyty schować, jakiś piórnik może też.
Tak. Jakieś podręczniki.
Tak.
Mamy, mamy tutaj taką troszeczkę mniejszą.
Jeszcze mniejszą kieszonkę. O, z jakimś bryloczkiem dodatkowym, może na jakieś klucze czy coś. I dodatkowe przegródki takie dość pojemne.
Tak. Tu mam, możemy długopis pomieścić.
Można długopis schować, tak jest. No i po bokach ten plecak też ma jakieś przegródki, Emilka też ma, nie? Na jakąś butelkę z piciem czy coś.
Tu.
Ale mówię tutaj o tym akurat.
Aha. Teraz zacznijmy od już takiej prawie że najmniejszej. Tutaj też można coś zmieścić, na przykład śniadaniówkę.
Można śniadaniówkę zmieścić.
A jak tam macie stołówkę, to nie, to nie trzeba chować.
I tutaj też taka najmniejsza przegródka, czyli piąta.
Dobra. Plecak zamykamy, odkładamy.
I tu jeszcze, jak widzicie, dwie przegródki na picie, na tam wodę, czy tam napoje.
No to to, co już wcześniej mówiłam. Tak, odkładamy, nie spadnie nam.
No to na, dla, dla bezpieczności tu odłożymy. I teraz może zaczniemy od zeszytu przyrody. Taki, ziel-, taki zielony i pisze na tym przyroda, tu mi kaktus wyrośnie.
Mamy przyrodę, tak. Mhm.
Tutaj, tutaj mamy w środku też, też takie ładne wzorki. Jest oczywiście w kratkę z miękką dokładką i tutaj okładką.
Odkładką.
I tutaj mamy takie jakby informacje potrzebne.
Mamy też zeszyt do religii, taki specjalny. Tak wygląda w środku.
Niestety tu zrobili na odwrót. A tu mamy...
To nie jest na odwrót, tylko bo tak ma być. A tutaj taka ściąga modlitwy.
Teraz może zacznijmy...
Dalej mamy cyrkiel. Cyrkla to nie trzeba nikomu przedstawiać. Cyrkiel jak cyrkiel.
No właśnie.
Ale te zeszyty przedmiotowe są dość ciekawe.
To teraz zacznijmy, zacznijmy od, od nich. Tutaj okładką, na okładce mamy Adama Mickiewicza i pisze na tej...
Język polski.
Tak.
Następny zeszyt, jaki mamy? Je, je, tak, no to wiadomo, że do polskiego musi być w linie.
I tutaj jest szerokie linie.
Dalej mamy angielski, tak.
Angielskim z jakimś Williamem Sher...
William Shakespeare. Nie jakiś, tylko William Shakespeare. To się będziecie pewnie uczyć, kto to był.
Albo już wiecie.
Wy się będziecie uczyć.
No.
Tu mamy historię, tak?
Mhm. Tak, historia. I oczywiście w kratkę.
Tak.
I tutaj mamy Archimedesa.
Do matematyki, tak?
Mhm.
No, też w kratkę.
Kratkę i odpowiadam.
Dobra, zeszyty już mamy. Tu mamy jeszcze takie kolorowe rzeczy z firmy Milan.
To zacznijmy od kolorowych rzeczy.
Strugaczka z gumką. Z jednej strony jest gumka do mazania, a z drugiej strugaczka na większe kredki, na mniejsze kredki.
A tu się jest strugaczka. A tu, a tu gdzieś tu, to, tutaj się wyjmuje te strugi.
Tak.
Tu jest klej kolorowy.
Dalej dwa kleje mamy, tak.
Tu jest gumka.
Plan lekcji taki.
Tutaj mamy dosyć ciekawe takie zakreślacze, felmingi z napisami.
Gumka
Takimi śmiesznymi. Tu mamy kolorowe nożyczki.
też z firmy Milan.
Tu też mam, mamy długopis z Milana.
Długopis niebieski z Milana.
Tu mamy tęczową kredkę.
Tak.
Takie, tak.
Cienkopisy. Cienkopisy.
Tu mamy też z kolekcji takie astra akurat, ale takie, tak.
Kredki pastelowe dwustronne. Zaznaczniki.
Zaznaczniki też, takie ładne.
Karteczki takie przylepne, że można zaznaczyć na przykład daną stronę.
Tak, też takie ładne księżyce. Tu mamy długopis.
Też.
Tu mamy ołówek, zegarki.
Ołówek. Tak, ale patrzcie się, jaki jest kolektor też taki ciekawy. To jest
Taki mały.
tak, to nie jest po prostu taki
Zwykły, jak ten, tylko inny.
zwykły, tylko to jest taki w taśmie.
Tu mamy, tu mamy takie, tak, geometryczne.
Geometryczne przybory. Tak jest. I teczki, wiadoma sprawa, na plastykę się na pewno przydadzą.
Tu mamy, tak.
Zwykła teczka i, i ta y, trochę grubsza teczka.
Mamy tu ciekawy, mamy tu jeszcze ciekawy piórnik.
Ale co najwięcej się Emilce spodobało, to chyba piórnik. Co, Emilia?
I plecak też.
Emil, Emilka mówi, no kupiliśmy kredki, a nie wiedzieliśmy, że piórnik będziemy też kupować z wyposażeniem.
Jeszcze patrzcie, z wyposażeniem.
Piórnik też jest z firmy coolpack.
Pokażę wszystko. Tutaj mamy...
Takie ombre jest na tym piórniku, dwa kolory.
E, e, o. Tu mamy, tak, tu mamy nawet firmowe wyposażenie.
Potrójny piórnik, nie? No. Jak firma coolpack, to i, i, i w środku kredki muszą być przecież firmowe, nie?
No.
Tak. I trzecia przegródka. Co tam mamy w tej trzeciej przegródce?
Fisaki.
Pisaki, tak jest.
Może się tu dużo zmieści.
Może.
Bo mamy tu jeszcze taką dosyć ciekawą też saszetkę.
Saszetko piórnik.
Tak.
Tak, na jakieś dodatkowe, nie wiem, długopisy, akcesoria, o, nożyczki, długopisy żelowe, może też tutaj takie, które żeśmy kupili.
Nożyczki.
A jeszcze żeśmy jednego nie pokazali. Te kredki dość ciekawe z firmy Milana też.
Tu mamy jeszcze w tej saszetce jeszcze jedną mini, mini przegródkę.
Pokażę, tutaj mamy też dosyć ciekawe.
Blok czarny też kupiliśmy.
Tu mamy też ładny, tak.
Blok techniczny z tymi twardymi kartkami.
I oczywiście Pusheen.
Na plastykę się na pewno, na plastykę też się na pewno przydadzą.
Tutaj też taki ładny blok rysunkowy, kolorowy.
Tak, też na pewno się przyda na plastykę.
Tu mamy też ładne kolorowe. Kolorowy to oczywiście. No i co to jeszcze? Takie...
Mm. Takie ciekawe rzeczy, wszystko co potrzebne do szkoły na tę chwilę, tak?
Tak.
Zeszyty to podstawa, piórnik, wyposażenia. Jak widzicie, na razie wszystko jest. O, jeszcze raz pokażemy. Tak.
Wszystko kolorowe.
Wszystko kolorowe i cały stół zajęty tymi rzeczami, bo ich po prostu dość trochę jest. No.
Nie trochę, tylko dużo.
No. Dobra, myślę, że powinniśmy się już na dzisiaj pożegnać.
To pa!
Pa i zapraszamy do naszego kolejnego odcinka, tak?
Tak!
Pa, zapraszamy serdecznie, pa!
Zostawcie subika i lajka.
Pa!
Pa!